Cześć, witam Cię bardzo serdecznie. Cieszę się, że ponownie się widzimy i wiem, że już rozpocząłeś tą drogę właśnie do wielkiej zmiany myślenia. Mam nadzieję, że podążasz ewolucją, a nie rewolucją, bo rewolucja powoduje bardzo często to, że się bardzo napinamy, szybko spinamy i wracamy tak szybko do starych nawyków jak efekt jojo. A ewolucja metoda 1%, czyli co możesz zrobić dziś o 1% lepiej, pozornie niezauważalny, ta ewolucja powoduje w czasie rewolucję. No i dzisiaj chciałbym z Tobą dodać malutki, kolejny jeden kroczek do tego, żebyś się przyjrzał w swojej wielkiej zmianie myślenia i Wielkim Poście, a mianowicie w swoim duchu przyjrzał się modlitwie. No właśnie, i czym jest modlitwa? Jak ona wygląda, jak ona powinna zmieniać przede wszystkim Ciebie, przede wszystkim Twoją relację z Bogiem i przede wszystkim właśnie Twoją relację z bliźnim, tak? Czyli za każdym razem staram się rozważyć to na tych trzech płaszczyznach. Moje doświadczenie jest takie, że najprostszą definicją, jaką spotkałem, znam, ona jest bliska mnie, to jest nic innego jak rozmowa z Bogiem. No właśnie. Więc punkt pierwszy, czy prowadzisz rozmowę z Bogiem, czy prowadzisz monolog z Bogiem? Bardzo często nasza modlitwa wygląda, że Panie Boże, daj i mówimy, co daj, nie? Czyli Pan Bóg jest taką czcigodną, świętą wróżką, która ma spełnić nasze życzenia. I zastanów się dzisiaj, czy właśnie nie traktujesz Pana Boga jak takiej świętej wróżki do spełnienia życzeń, do zalewania Go swoimi problemami i nie traktujesz Go inaczej, jak tylko taką osobę, która ma przyjąć wszystkie Twoje, że tak powiem, złogi, czy wszystkie Twoje prośby. Zacznij z nim dialogować. Zachęcam Cię do tego, żebyś porozmawiał o swoim życiu, podzielił się, pochwalił się, że zrobiłeś dobrą robotę, zastanowił się z nim, co możecie fajnego razem zrobić. Zacznij wchodzić w relacje, tak? Bo żadna relacja nie wytrzyma non-stop wrzucania wszystkich takich trudnych rzeczy, tak? A nie mówienia o tych dobrych. Bo z przyjacielem, jak rozmawiasz, to mówisz o tych dobrych rzeczach i mówisz o tych złych, nie? Czy Pana Boga traktujesz jako swojego przyjaciela? Dzisiaj chciałem, żebyś się nad tym zastanowił. Rozważył też modlitwy, które do tej pory odprawiałeś. Czy to są gorzkie żale, czy to jest droga krzyżowa, czy to jest modlitwa Pismem Świętym, czy to jest medytacja, czy to jest adoracja.
Czy to jest pacierz? Popatrz na tę modlitwę, które do tej pory właśnie odprawiałeś, modliłeś czy klepałeś. Zobacz, czy one Cię przemieniają, tak? Czy one sprawiają, że zaczynasz dialogować z Bogiem, zaczynasz z Nim rozmawiać, bo każda modlitwa, łącznie z litanią, jest dobra, jeśli zaczynasz dialogować, tak? W swojej duszy, w swoim sercu, w swoim umyśle. Jeśli nie, to zastanów się, co właśnie nie wyrzucić, nie rób rewolucji, co usprawnić w tej modlitwie, w tym dialogu z Bogiem, żeby ona była lepsza, przemieniała Ciebie, przemieniała Twoją relację z Panem Bogiem i to, co najważniejsze, owocowała też w relacji z drugim człowiekiem. Tego Tobie życzę, także bierzemy się do pracy, przyglądnij się modlitwom, które do tej pory robiłeś, przyglądnij się, czy dialogujesz z Bogiem, zrób ewolucję, a nie rewolucję i do zobaczenia w kolejnym dniu.